Cześć, nazywam się Kasia Maguda, jesteś na moim kanale YouTube'owym. Dzisiaj chciałabym podziękować patronom, którzy mnie wspierają w mojej działalności. Jestem Wam bardzo wdzięczna i, i dlatego dla Was ten film i te kwiatki. Um, jeśli chcesz zobaczyć mój profil Patronite i też mnie wesprzeć, to zapraszam Cię do zerknięcia w link, który jest w opisie. Dzięki raz jeszcze tym wszystkim, którzy już mnie wspierają. Dobrego dnia, pozdrawiam. Kochane patronki i kochani patroni. Yy, miesiąc się skończył, miesiąc luty, rzecz jasna. Zaczął się nowy miesiąc, miesiąc marzec, jak wiadomo. Yy, I tak jak zawsze, co miesiąc yy, wrzucam podzięko- podziękowania i, i malowany bukiet dla Was. Tak i tym razem się stanie. Yy, bardzo Wam dziękuję za luty. Yy, super, że ze mną jesteście. Jestem wam, wam bardzo wdzięczna. Dziękuję wszystkim, bez względu na to, na jakim progu mnie wspierasz, to wiedz, że to jest dla mnie no, jak, jakiś taki po prostu wielki kop, że tak powiem, energetyczny, żebym jednak się nie poddawała i że są ludzie, którym, którzy chcą, żebym robiła to, co robię. Dlatego dziękuję wszystkim, ale na bukiecie kwiatów, zgodnie z zasadami Patronite i progów, czyli progu czwartego, ponieważ to jest nagroda z progu czwartego i wyżej, dlatego nazwiska, które się pojawią na bukiecie kwiat, kwiatów, to są nazwiska patronów, a właściwie patronek z progu czwartego, ponieważ tak się składa, że tylko dziewczyny mnie wspierają na tym progu. Dzięki dziewczyny, jesteście kochane. No i tak, i bardzo dziękuję Wam za luty. Wiecie, co się działo, bo jesteśmy w kontakcie cały czas. Nie będę mówić tego w filmie, bo, bo puszczę go publicznie, a, a pewne informacje są tylko dla patronów. Dlatego jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam, dużo zdrowia Wam życzę. I co? I do zobaczenia w marcu. <laughs> Zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że Was zaskoczę pozytywnie. Pozdrawiam. Zdrowia, wszystkiego dobrego, uśmiechu, słońca, pięknej wiosny i... i cześć!